Witam wszystkich, w końcu mamy wyczekany serwer do Discorda. Tutaj zobaczcie, mamy coś takiego. Wchodzisz sobie na ten link w opisie będzie i tutaj klikasz sobie fan, bo tutaj czy jebiesz Warlocka i jak klikniesz fan, to znaczy tak, czyli wiadomo, że tak. I dodajesz tutaj sobie masz rangę fana wtedy. Tutaj widzicie, nie widać w sumie na kamerce, ale tutaj mamy na przykład jednego już fana i jest fan. I co mamy dalej? Ogłoszenia. Tutaj będę pisał na przykład siema, fajnie dziś miałem, nie, fajne dziś miałem sranie. Na przykład coś takiego piszę i tutaj będziecie mieli ogłoszenia. YouTube tutaj wam wrzucają się filmiki. Stream to tutaj będzie, jak będę przed streamem będę wrzucał, że coś się dzieje, więc będziecie wszystko na bieżąco. Role tutaj sobie możecie kliknąć na przykład Barbarian, jak grasz barbarzyńcą, Bard, jak grasz bardem, kleryk. Albo jak jesteś kurwą, to możesz sobie kliknąć Wizard, nie? Znaczy Warlock, co ja gadam. Karczma to tutaj też piszemy sobie jakieś takie różne duperele, na przykład siema chłopaki, fajnie dzisiaj było na streamie. Coś takiego na przykład co można napisać, nie? Na tradzie to tutaj wiadomo, sprzedam dziewictwo tanio za co najmniej dwa klucze. Na przykład coś takiego co można napisać i ktoś się do was odzywa. Loot to tutaj wysyłacie sobie zazwyczaj screenka, że coś na przykład dostaliście, jakieś trollpelta czy coś. Party Finder to tutaj pisze, że na przykład siema, kto zagra ze mną. I takie coś na przykład, nie? I ktoś się do was odzywa, ktoś tam pisze ja też chcę. Memy to, no wiadomo, memy, obrazki, albo możecie też sobie coś pisać, memować, nie wiem, jakieś ten, propozycje, to propozycje będą na przykład z ikonek jakieś, bo tutaj nie ma za bardzo emotek, jeszcze nie dodałem, albo możecie dodawać propozycje filmików, na przykład zrób coś w końcu śmiesznego, a nie tylko takie gówno. Takie coś na przykład możecie sobie napisać. I tutaj mamy teraz dyskusje klasowe. Takie na razie do Darka to wszystko jest zrobione, więc tutaj macie na przykład Fighter, możecie coś pisać, jakieś czy tam jakie perki, jakie itemki grać, coś. Tutaj Wizard, Warlock. I na Warlocków na przykład możecie napisać jebać was kurwy. I za to na przykład nie ma bana, bo na Warlockach można. Tutaj mamy głosowe. Głosowe to karczma, może każdy wejść. Dwójki jak gracie sobie z kolegami. Trójki jak gracie z kolegami, albo kogoś z Discorda weźmiecie. No i tyle, nie? I tak się możemy tutaj bawić wszyscy na tym Discordzie, się umawiać, patrzeć sobie, kiedy filmiki są, kiedy streamy. Wszystko jest dla was tutaj zrobione fajnie, zapraszam, link w opisie i dzięki, na razie.